Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś życzenia od tej osoby. Pomyślcie sobie o kimś, od kogo chcielibyście dostać życzenia. Życzenia oczywiście będą bezterminowe. Wtedy, kiedy natraficie na ten film, będą to życzenia dla Was, tak jak zresztą reszta innych filmów na naszym kanale. Który film Was przyciąga, ten jest w danym momencie dla Was. Mamy tutaj również nowe karty. Karty, które będą nas wspierać w prawach przyciągania, a raczej w prawie przyciągania. Dzisiejsze spotkanie sponsoruje bransoletka Idunna czy Idunna. To jest staronordycka bogini wiosny, która miała umiejętności odmładzania. Dar odmładzania. Ta bransoletka składa się z howlitów, korali i koralika wytworzonego ręką ludzką. Jest tu również srebro. Więcej informacji na ten temat oczywiście będzie dostępnych na Instagramie naszym, a także tu w zakładce społeczność. Jeżeli już pomyśleliście o osobie, od której chcielibyście otrzymać życzenia, ja zakładam czarodziejskie okulary obiektywizmu i jeszcze w tym momencie chciałam bardzo Wam wszystkim podziękować za to, że ze mną tutaj jesteście, za to, że śledzicie ten kanał, że zaglądacie i oglądacie filmy. Jest to dla mnie naprawdę fantastyczna sprawa. I zachęcam również osoby, które jeszcze nie miały okazji zasubskrybować, do tego, ażeby w tej chwili zasubskrybowały nasz kanał. I dla wszystkich osób, które w tej chwili zasubskrybują oraz dla wszystkich osób, które są już subskrybentami, wyciągnę przesłanie dziękczynne. Zobaczmy, jakie przesłanie dziękczynne dzisiaj nam się pokaże. Kwarc różowy. Życie miłosne. Nowa lub powtórna romantyczna miłość już tu na ciebie czeka. Hm. Życzę Wam tego, ażeby życie miłosne wraz z kwarcem różowym, z nową lub powtórną romantyczną miłością do Was się uśmiechnęły, a ja bardzo dziękuję za subskrypcję. Teraz przejdziemy do naszego czytania, czyli do życzeń od tej osoby. Jakie życzenia ta osoba ma dla Was? Oczyszczamy karty tarota surrealistycznego, karty rady.
Przed chwilą oczyściłam karty prawa przyciągania, a teraz karty przesłań miłości. Te karty w ilości trzech wyciągnę na koniec, tak żebyście mogli wybrać jedną, dwie lub trzy, która do Was najbardziej przemawia. Odwrócę chyba to, żeby tak nie stukało. Może zdejmę. Teraz już wiecie, jaka bransoletka sponsoruje nasze dzisiejsze spotkanie, więc nie będę stukać w stół i działamy. No to dobrze. Karty są już potasowane, ale może jeszcze raz zobaczmy. Przełożymy i czytamy. Energia ogólna życzeń tej osoby dla Ciebie. Siła. Energia ogólna, siła, podobnie jak całkiem niedawno również energia ogólna to była siła. Widocznie coś w tym jest. A tutaj mi się paproszki z kart wysypały. Więc skoro jest to siła, która podniosła się z trudności, z sercem na dłoni, więc czytamy. Kochanie, życzę Ci, ażebyś mogła zajrzeć nie tylko na stronę jasną księżyca, ale również na tą zacienioną. Życzę Ci, żebyś czuła swoją głębię, ale również tego, żebyś potrafiła jej użyć. I chciałbym, żebyś wiedziała, czy chciałabym, żebyś wiedziała, że ja tą głębię w Tobie widzę. Jest między nami wspaniała energia, oboje jesteśmy w jakiś sposób już przez życie ukształtowani, ale nasze korzenie ze sobą się na pewno spotykają i życzę Ci, żebyśmy mogli zauważyć siebie pod każdym względem i poznać siebie pod każdym względem. Niezależnie od tego, czy mamy na oczach czasem jakieś zasłony, czy nie, i żebyśmy mogli niezależnie od tego zawsze się odnaleźć.
Życzę Ci również tego, ażeby można było z Tobą i ze mną, albo żebyśmy mogli razem zawsze w konstruktywny sposób rozmawiać, żebyśmy widzieli, co te nasze słowa powodują i żebyśmy się nigdy nie ranili słowami. Do tego dokładam również życzenia, ażebyś nie martwiła się rzeczami, które spędzają ci sen z powiek. Miłość jest wśród nas, wyrasta nawet z tego, co w zasadzie nie stanowi o tym, że może być źródłem miłości. I życzę Ci, ażebyś otworzyła oczy i poczuła, że nie jesteś z kamienia i żebyś poczuła, że Twoje życie jest bliższe tym właśnie owocom i Matce Ziemi, bliższe niż kamienie, które może w Twoich wyobraźniach trochę przypominają chmury, ale jednak cały czas spędzają Ci sen z powiek, bądź trochę Cię w tym wszystkim usypiają. I życzę Ci również tego, ażebyś uwolniła, uwolnił swoją kreatywność, swoją dziecięcą zabawę, żebyś kompletnie odrzuciła i odrzucił czasem, a może jak najczęściej taką dorosłość w krawacie <laughs> pod, albo pod krawatem i w koszuli, i ko- koszuli takiej do marynarki i kompletnie wyluzowała się, wyluzował się i, i żebyś bawiła się jak małe dziecko, które rozlewa farby, które <laughs> chodzi po wodzie i ma wrażenie, że dookoła jest kolorowa bajka. No i takie są życzenia od tej osoby. A jaka jest rada dla Ciebie od naszych kart? Król buław. No, do dzieła. <laughs> Po prostu działaj, użyj swojej energii działania i nie daj się powstrzymać. Wstawaj z tego tronu. To, co cię przytrzymuje, jest naprawdę osłabione, nie ma możliwości cię zatrzymać i ty nie dasz się zatrzymać.
Tak brzmi, brzmią życzenia od tej osoby, a co na to nasz ciasteczkowy sklepik? Zobaczmy, co na to nasz ciasteczkowy sklepik. To też przeminie. Myślę, że możemy to położyć. Ja to czuję, że powinniśmy to położyć przy tym, co Ciebie powstrzymuje od pełnego działania. To też przeminie. A jaka jest rada od tych kart dla Ciebie? Zobaczmy. Wdzięczność i podziękowanie. Wdzięczność, energia wdzięczności, podziękowania za to, co dookoła się dzieje, powoduje, że coraz bardziej jesteśmy w tej energii. Być może stanowimy też my wdzięczność dla kogoś, tak? Może to brzmi trochę um, irracjonalnie to, co ja mówię, ale jeżeli jesteśmy bardziej wdzięczni komuś, to być może też ktoś będzie wdzięczny nam. I w ten sposób energia wdzięczności otulać będzie coraz więcej osób i istnień na tej planecie. A co na to podpowie nam nasz wspierający nas wszechświat? Co on nam dzisiaj podpowie? Obecność miłości zawsze przegania strach. Obecność miłości zawsze przegania strach. No właśnie. Hm. Jak się uwierzy w miłość, wszelką miłość do świata, miłość do siebie, miłość do innych ludzi, do zwierząt, ogólnie do tej wspaniałej energii różowej, <laughs> to wtedy nie ma miejsca na strach. No. A w takim razie zobaczmy, który przewodnik duchowy dzisiaj nam coś podpowie. Zobaczmy. O! Strażnik opieki, czyli inaczej, no po prostu nasz duch opiekuńczy. Możesz zrzucić swoją zbroję. Już upuść ją. Jesteś strzeżony i nic ci nie grozi. No. A jak upuścisz i już porzucisz swoją zbroję czy swoją tarczę ochronną, to więcej rzeczy pozytywnych będzie mogło do ciebie przyjść. No. A teraz zobaczmy jeszcze, w jaki sposób możemy sami sobie pomóc. Też dwie wypadły karty, to czytamy.
Możliwości czy możliwość. Skup swoją uwagę na tym, co może i co mogłoby pójść dobrze. Kiedy nauczysz się wyobrażać sobie najlepszy scenariusz, będziesz mógł, mogła cieszyć się podwójnie. Dwa razy. Raz, kiedy sobie wyobrażasz i drugi, kiedy już to nastąpi. To, co sobie wyobrażałeś, wyobrażałaś. <laughs> No i karta numer dwa. Niezależność, suwerenność, piękna korona. Jesteś królem, królową swojego życia. Traktuj siebie jak królestwo, jak niezależne królestwo. Super. No i nasza karta, która podpowie nam, jak zbliżyć się bardziej i skorzystać z prawa przyciągania. <laughs> Im jest lepiej, tym jest lepiej. <laughs> Kiedy usilnie poszukujesz pozytywnych aspektów celu, na którym skupiasz swą uwagę, dostrajasz się w pewnym sensie do wibracji wszystkich pozytywów. Analogicznie w ten sam sposób mógłbyś również dostroić się negatywnie. Ale gdy będziesz się rozważnie starać odnaleźć pozytywne wartości w sobie samym, jak też i w innych, znajdziesz ich jeszcze więcej. W myśl zasady, wedle której dostajesz coraz więcej tego, nad czym rozmyślasz. Bez względu na to, czy tego właśnie chcesz, czy nie. <laughs> Super. Odłożę naszą bransoletkę, która jest dzisiaj sponsorem i położę tą kartę. Im jest lepiej, tym jest lepiej. <laughs> I na koniec, może jeszcze nie na koniec, bo będziemy mieć jeszcze afirmację, trzy karty przesłań miłości. Pierwsza, druga i trzecia. Dobrze. Czytamy. Karta numer jeden. Wybaczenie. Przestań skupiać swoją energię na przeszłych wydarzeniach. Dlatego, że życie jest zbyt cenne, ażeby je marnować. Ty kreujesz swoją rzeczywistość poprzez to, co myślisz, to, co sobie wyobrażasz i o czym marzysz.
Karta numer dwa. Spójrz do swego wnętrza i sprawdź, co powoduje, że czujesz się tak, jak się czujesz. I karta numer trzy. Życie jest serią ciągle zmieniających się cykli. Kiedy opieramy się zmianie, opieramy się naturalnemu przepływowi życia i kreujemy niepotrzebny stres. Płyń z przepływem. Będziesz zaskoczony, gdzie cię zaprowadzi. Super. I na koniec nasza afirmacja. Zobaczmy, jaka afirmacja dzisiaj nam tutaj nas wesprze. Prowadzi mnie wewnętrzna mądrość. Ufam swojej intuicji. Jestem silna, silny. To położę tutaj. I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu. Mm.